Siemaneczko widzowie, z tej strony Zack, to kolejny odcineczek z Backpack Battles. Mam dzisiaj pewien plan na build. Nie wiem, czy wyjdzie, to zobaczymy. Znaczy, na pewno pod węża bym chciał zagrać, bo dawno nie grałem. No nic lepszego tu chyba teraz nie wykombinuję. To blokuje. Funny pack, super. Bananik. Wezmę. W tych pierwszych turach powiedzmy, że git. Czy lepszy jest grzyb, czy ten na początku? Wydaje mi się, że chyba czosnek byłby lepszy, bo tutaj kolega ma banana, więc będzie miał... Chociaż... Kurde. Dobrze poszło. Kolejna patelnia. No. Nieźle się tu robi póki co. Kupię ją. No oczywiście jej teraz nie wrzucę, chociaż mógłbym. I tutaj na przykład bym dał banana. No to by było lepsze. Kurde, nie przemyślałem tego. Nie przemyślałem tego, ale i tak to raczej wygramy. Ja się tutaj napiję, bo taką jakąś skagę mam, wam powiem. Super. Będziemy mieli drugiego. Wolę ciebie zdecydowanie i wolę tak i tak. I roluję. <clears throat> Tarcza na promocji, ok. No tutaj runda na przegranie, jak widać. Chociaż, ale gościu ma dwa banany. Może trucizna się jak już nastakuje, fajnie. A nie mam grzyba, kurde, ale blinda mu to nakładam, no. Szczerze, nie sądziłem, że to wygram. Myślałem, że on mnie tutaj ogra na sustain. Corrupted Crystal na tarczy. Super deal. Tylko jest problem, bo ja nie mam jak tu dać tej tarczy. To jest wielki problem. No dobra, lecę na razie tak. Póki co mamy dwie łopaty, a to znaczy, kurde, 6 regena ma gościu. Ach. Ajajaj.
No nie ma co, no kurde, no. Lipa, że tak powiem. Liptonik, widzowie. Tak zwany. Nie wiem, kupię dla beki. Do góry, tak. Szybciej. Tutaj różne rzeczy mi róbcie, tak. Przyspieszam. Tu blueberry jeszcze daję. Tu jeszcze... Chwila. Drugi banan. Monorb. Czy nie? Nie. Ale chwila, bym akurat świnie to się dało, czyli dobra, czyli robimy tak. I Corrupted Crystal wrzucam tutaj. No i super, będę miał tarczę za debuffy. Ile to było? 6 tarczy, ok. <clears throat> To nie jakoś sporo. O ile, no dobra, chociaż dwa buffy. No i już dostałem tarczę. <clears throat> Bardzo fajnie. Zaraz kolejny, no i super, kolejna tarcza mi wbiła. Już sobie wykniecało trochę tego, ale ty kolego teraz blinda. No właśnie, 60% na trafienie. Ej, ty też mi nakładasz blinda, tak teraz zobaczyłem. I było całkiem blisko, żebym to przegrał, więc to też nie było tak super, że tak powiem. Wolę chyba damage. Sloty, tak. Szczęście mi się będzie generować, powiedzmy. Dobra, dobra. Nie, moment. A, bo kupiłem świnię, ale dobra, i tak mnie stać. Jezu, przez moment... Nie, co ja... Czy ja coś sprzedałem, nie ten teges? Ja to zgubiałem. Zgubiałem, tak. Kurde, ile ja mu blinda już nałożyłem. Już mi się szczęście generuje, większa szansa na trafienie. O. Poszło nieźle, poszło bardzo, bardzo dobrze. Poison Gooberta bym zrobił. Ja chyba pominąłem Gooberta. Tak mi się coś wydaje. Okej.
Ciebie nie chcę. Kolejny Corrupted Crystal i ciebie też wezmę do Corrupted Crystala. To będzie dobre. Jezu, ale coś tak przymulo. O Jezu. No ale on mi manę ściąga. Ja sobie na tym stakuję damage. Nie fajnie. Ale póki co i tak nie jest w stanie się przeze mnie przebić. Coś jakoś dziwnie. Byłem pewny, że on to wygra. Tak naprawdę. Mamy subklasę. No właśnie. 4 za każde szczęście, żeby sprotektować from being cleansed. 4 szczęście, 30 maksimum health za każdego peta. Okej. Okej. No ogólnie ciebie bym wrzucił na funny paki. Okej. To się przyda. Ale jeszcze może jakieś sloty. Czy mi się Gubert nie trafia, czy ja jestem ślepy? Ja na pewno, no ja jestem pewnie ślepy, to też jest taka opcja. To jest na tyle dobry build, że ja nie wiem, czy mi się opłaca to teraz wkładać. Poczekajcie, co ja... Ja chcę Guberta, to nie, to na razie tego nie wkładam. Dobra, wrzucę to. Chociaż wiecie co. Zróbmy Platinum Customer Card. Może team się trafi. Jakby team się trafił. O, to by było coś. <clears throat> Tutaj widzę, że mistrz masz wszystkiego i znowu te 6 tych. Kolego. Czy ty jesteś tym samym? Nie wiem, bo mam oponent, więc się nie dowiem. No kurczę, dużo tych itemów ma leczących, ale... I on je pokona. Ciekawe. Kurde. Lipa Fest, widzowie. Lipa Fest. Czy ja potrzebuję leczenia? Kurde, nie wiem, wiecie? Corrupted Armor może bym zrobił. Dobra, wrzucę tego węża gdzieś.
Bo irytuje mnie to, czego nie mam. Siedź se tu. Sprzedaję. To też. Okej, to fajne, tak. Ale no nic nie zrobię aktualnie. No gdzie ja go muszę przyspieszyć? Koniecznie, koniecznie. Ech. Nakładaj mi tu truciznę na nim. Gościu chyba idzie pod... Ile on mi wybombił? A, fancy, fancy rapier. No. Ech. Fajnie, fajnie. Super się bawię. Polecam. Dobra. To moment, bo to trzeba przemyśleć. To bym zrobił. O nie, nie, nie. Tak bym to zrobił. To wraca tutaj. To idzie do góry. To idzie tu. Idzie tu. Jak ten wąż jeszcze musi iść? Tak, tak. Tak, idziesz. Ty idziesz tutaj. Okej. Powiedzmy, że chyba git. Roluję. To bym chciał, tak. Za trójkę kupię stamina stacka, chociaż nie, chociaż z tym się może przydać. Z tym się może przydać. Ja chcę tego Guberta. Ja jestem ślepy, na 100% mi się trafi. Tylko że jestem ślepy. Wkładam. A, bo to się... Ale jestem głupi, bo to się nie z tego robi. To żebym teraz dowalił. Nice. Chociaż wolałbym chyba świnię. Wbrew pozorom. Więcej golda. No, z Holy Armora to się robi. A weź go daj. Niech będzie.
Co ile ty się aktywujesz? 1,71. No, troszkę jest. Okej, on mi zbija buffy. To mi się nie podoba. <clears throat> Jeszcze jakoś tam wychodzę i tak na plus na tych buffach. Boże, ile on ma zdrowia, ja się pytam. Znaczy, no nie da się z tym wygrać. Nie da się, widzowie. Tutaj. Dobra, czekajcie. <laughs> Ja to jakoś zrobię. Ja to jakoś zrobię. Dajcie mi chwilę, muszę to przemyśleć. Dajcie mi to. Tak. Ty idziesz już chyba w takim razie out. Wracasz. To by tutaj było dobre, więc to bym dał w dół. Ty idziesz tutaj. Aha, więcej truty. I a jakbym zrobił teraz Vampiric Armor? To się zrobi. To nie jest złe. To jest dobre, to jest dobre. O Boże, znowu ten chain. Czy wy sobie możecie coś innego wybrać? Proszę was. Zostawcie mnie, please leave me alone. No, dużo mu to truty nakładam, trochę. Znaczy to nie jest to, co ja bym chciał i tak. Bo ten wąż to jest tak po prostu tak z dupy, można powiedzieć, ale może się odpali. Dobra, może się odpali Lampadzina. Któż to wie? Boże, pieski. O Jezu, jak tam pod pieski nie grałem. O, no, to sobie może pogram. Lampadzina może się odpali. Tam mi zbija szczęście. Bekazem. Ile on mi truty nakłada z tych daggerów w ogóle, to jest... I on to wygra. Dobra, mój build ogólnie zaczął śpiewać lambadę chyba.
To by tu musiało być. Ech. Też jest dobre. Corrupted Armor robimy. Ajajajajajajaj. Druga też się przyda. Ja nie wiem, co ja robię. W tym buildzie. O Jezu. Chyba przegrałem, tak coś mi się wydaje. Już bardzo szybko mi w ogóle zbił ten. Ile on mi truty nałożył, to fu. Przegrałem. Koniec, nie mam je. Syf. Jestem zniesmaczony, widzowie. Jestem zniesmaczony. Ale szczerze to syf odwaliłem na tym buildzie. No, bądźmy szczerzy, odwaliłem syf. Dawajcie już ten update z nowymi rzeczami. Proszę was. A w następnym odcinku sobie pójdziemy na papi. No i co ja mam wrzucić wam 16-minutowy odcinek? No dobra, no niestety no nie mam czasu nagrać, widzowie, dłuższego. Przepraszam was. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Więc bez zbędnego przedłużania dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.